Diabetolog i endokrynolog nie dowierzają.
Naprawdę nie wiem, jak Wam mam powiedzieć, że nie zmieniło się wiele, a zmieniło się wiele.
Cześć, mam na imię Asia, do teamu Zuzannkov dołączyłam rok temu, mam trzydzieści pięć lat i zarządzam placówką medyczną. Nagle zaczęłam tyć i trafiłam do endokrynologa, przeczytałam absolutnie wszystkie książki na temat Hashimoto. Stosowałam się do tego, co jest zalecane. Waga spadła o kilogram albo dwa, a chwilę później zaczęła drastycznie rosnąć i dobiłam do sześćdziesięciu siedmiu kilo. Po dość długim czasie okazało się, że nabawiłam się cukrzycy typu drugiego, co było dla mnie po prostu katastrofą. Postanowiłam sobie, że się nie poddam. Po pierwszych czterech tygodniach widziałam pierwsze efekty. Zeszła ze mnie opuchlizna, cukier mi się wyrównał. Po tych pierwszych trzech miesiącach schudłam chyba siedem kilo przy dwóch chorobach metabolicznych. Teraz jestem siedemnaście kilo lżejsza. Jestem silna, mam świetne wyniki. Największą zmianą dla mnie, oczywiście poza ciałem, było to, jak uregulował się mój dzień. Teraz ćwiczę trzy razy w tygodniu. Brakuje mi siłowni, jak, jak na nią nie pójdę.
Lubię jeść, uwielbiam gotować, yy, uwielbiam próbować nowych rzeczy. Nie czuję przez ten rok, żebym była na diecie. Nie jem kompulsywnie, wiem, co mogę jeść, czego nie mogę jeść, wiem, co jest dla mnie dobre, co mi szkodzi, a co nie. Piję znacznie więcej wody. Mam ze sobą zawsze swoją butelkę. Jem dużo słodyczy, które oczywiście mogę jeść. I są to słodycze z T Z Kitchen, które są absolutnie fantastyczne. Pozbyłam się wzdętego brzucha.
Jestem bardzo zadowolona z tego, co udało mi się osiągnąć. I nie zrobiłabym tego bez teamu. Jeżeli nadal zastanawiasz się, czy dołączyć do teamu Zuzannkov, zrób to.